Halo?
No co, kozaczku?
Chłopie, naucz się operować menu, to wtedy porozmawiamy.
No porozmawiamy, tak każdego oszukaj, że każdy jest na minus.
Proszę bardzo. Jak ja z tego zarabiam przecież, chłopie.
No weź, człowieku, dawaj na ustawkę.
Jaką znowu ustawkę? Chłopie, masz menu interakcji, menu kosatka, wezwij kosatkę.
Ale mnie to już nie interesuje. Kozaczysz się i wyzywasz każdego i zabijesz kolegów moich wczoraj i jesteś chamski i piszesz do nich na wiadomościach zastrzeżone takie wulgaryzmy, to chodź teraz na ustawkę do chyba.
Uśmieszka mu wysłałem, to już uśmieszka ją nie mogę wysłać?
Nie, to nie jest uśmieszka, to jest ustawka.
Chłopie, weź nie ćpaj, weź się uspokój. Nie wiem, przejdź się na spacer, przejdź się na spacer, bo widzę, że za dużo troszkę grasz.
Dobra, nie będę z tobą rozmawiał. Taki chojraczek jesteś? Zamknij mogę do ciebie do koła przyjechać.
Ale o co ci kaman? Ja nie rozumiem do czego, o co ci chodzi w ogóle, jakie ty masz pretensje do mnie?
Mam pretensje do tego, że każdego wyzywasz, zabijasz. Jeszcze kłamiesz mi w kosatkę, chłopie. Jeszcze kłamiesz mi w żywe oczy, a takich osób nie lubię.
Chłopie, przecież ci mówię, że musisz sobie po prostu wezwać kosatkę, a jak nie wiedziałeś, to skąd mam wiedzieć, że ty umiesz albo nie umiesz operować tym?
Dobrze, do widzenia.
<laughs> Co za chłop. <laughs> Ja nie mogę.